Do montażu produktu potrzebujemy
Wkrętarkę, wiertło o średnicy 2 mm, śrubokręt gwiazdkowy, flamaster. Montaż rozpoczynamy od oznaczenia miejsca zamocowania uchwytów, rozmieszczając je tak, aby nie kolidowały z suwakiem, który znajduje się na górnej rynnie plisy. W oznaczonych miejscach wiercimy otwory. W otwory przykręcamy stalowe uchwyty. Te same operacje przeprowadzimy we wszystkich narożnikach wnęki przyszybowej. Wpinamy górną i dolną rynnę w zamocowane uchwyty. Wykorzystując suwak znajdujący się na górnej rynnie, naciągamy prowadnice boczne.